Witamy w kolejnym odcinku. Z tej strony Kony.
Abala i Hezz.
Jak tak, jak zwykle Hezz. <laughs> Wejście smoka.
Z butów wjeżdżam.
Dzisiaj w końcu coś zrobimy, tak, to jest zaskoczenie.
Tak, dzisiaj nie ma lipy.
Chcemy wreszcie skończyć sobie jakieś mieszkanie.
Burneika będzie dumny.
Tak. <laughs> I zdobyć trochę jedzenia i no i takie tam.
Taki nasz main goal.
Także zapraszamy do oglądania. Dobra.
Ta jest, ta jest.
Dobra, Hezz, ja potrzebuję tak, najpierw to mi trzeba mączki kostnej.
Ja drewno na początek. No szczerze, ja zaraz zacznę budowę, nie będę tutaj nie wiadomo czego wymyślał.
Aha.
<laughs> Nie szała z drabinkami. Dla broda.
<laughs> No i tak.
O! O! Całe drewno dla mnie. Całe. Wszystko. Cały las jest mój. Kurna mać, gdzie ja wlazłem? Powiedz mi, wyjaśnij mi jedną rzecz.
No.
Czemu zawsze jak gramy w Minecrafta, musisz wybierać miejsce na budowę na jakichś zapieprzonych drzewach, do których trzeba się wspinać 20 godzin, albo budujesz coś w powietrzu i do tego w ogóle dojścia nie ma.
<laughs> I don't know.
Ty się śmiejesz, to nie jest śmieszne, zobacz, ja muszę wchodzić tam. Jak ja będę ci tam niszczył coś? No to jest po prostu praktycznie.
<laughs>
Nie będzie, a mi się odechciewa wspinać, żeby tam ci coś zniszczyć. Jak wysoko!
A ładnie stąd wszystko widać. A.
W dupie to mam.
O, już wiem, gdzie wybuduję moją kopułę.
O Jezu. Witaj! Co? Jak ja tam mam wejść? O, drabinka. <laughs> Haha! Żadnej drabinki nie było. Żartowałem. Wszystko jest moje.
Musisz wejść po lianach, o. Witaj!
Nie, wyjdź. Wyjdź, proszę cię, wyjdź.
O, o. Ale ja chcę tu sobie...
Wyjdź. Ale bez dyskusji, proszę. Tam są drzwi. Tam są drzwi! Mam co robić. Wyjdź. Wyjdź. Fu.
O.
To są moje slimebole. Nie, nie mam tego, co wypuściłeś.
No, podnieś sobie.
Ty
Slime bole sam mi dałeś, pało.
chamie. Jak ja wtedy zginąłem. A ty je za... Ty bura.
<laughs> Hezz, budujmy.
Patrz, zobacz. Tu, tu, tu.
<laughs> Witaj! Witam cię!
Witaj. Dobra. Skok za 5 punktów, uwaga.
Zdechłeś?
No.
O, lol, nawet nie pojawiłeś się. A, dobra, <laughs> teraz okej.
Ani razu mi się jeszcze Gaytony nie udał w tej serii. Ani razu. Ale jak blisko było.
O, kurwa, tak se dojebie. Nie, to gównianie buduję.
Cóż powiadają?
Co?
Cóż powiadają?
Nie wykluczają, że to było jednak morderstwo.
Serio musieliśmy zrobić przerwę? Jakiej dziewczynce znowu chcesz?
Pamiętasz tą dziewczynkę? Ona... Wcześniej była taka akcja, że ona... Dziecko Benz!
<laughs> Chyca podłogę! <laughs> Pamiętam.
O! Jest w podłogę. Wiesz, że teraz prawdopodobnie są zamieszani w to jakieś osoby trzecie. I to nie jedna, a kilka. I to było morderstwo jednak z premedytacją?
Oj.
Tak pieprzą teraz w tej telewizji o tym.
Ja od początku po pierwsze mówiłem, że wszyscy się tak zaczęli litować nad tą dziewczyną i tak dalej, nad tą już matką, a to normalna morderstwo.
<laughs> Wiesz, że ona dostała mieszkanie?
<laughs> To już wiem, to skąd te komiksy na Quake'u.
Patola.
Zabijmy dziecko, dostaniemy mieszkanie.
No.
<laughs>
To jest patologia, stary.
Nie no, koszmar po prostu.
Aj!
Tak, żeby to nie latało, to zbudujemy to na krzakach.
Aj!
Ciach, ciach.
Budujemy dom na piasku. Nie, nie zbudujemy. To nie, wcale nie.
A, przerobię jeszcze mięsko.
Wcale nie zbudujemy.
Dobra.
Tak spać, już jest po 9:00.
I ty kładź spać. Ty idź do łóżka.
Dobra, Hezz, ja muszę zejść do naszej jaskini po mączkę kostną. Idziesz ze mną?
Ja zaczynam budować, jeszcze nie mam domku.
A, dobra, to ja idę po mączkę kostną, bo mi potrzebna.
A! Ała, ała! Prawie spadłem. Ujał!
O, Hezz, nie dotykaj, nie uderz mnie, bo mam jedno serduszko.
<laughs> No cześć.
Spieprzaj.
No cześć.
Co to?
No cześć. No to... Ups.
Hezz! Debilu! Głupi, spieprzaj stąd!
<laughs> Tak niechcący.
Miałeś budować.
Nie chcą.
No i drzewo mi zajumałeś.
Nie. Nie brałem ci drzewa.
To
No p, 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 p.
A, dobra, okej. Moja wina.
No, już? O, wiem co zrobię. Aha. A wiesz co mam? Wiesz co mam?
To wpierdol?
Patrz. Patrz. Zazdrościsz mi? Chodź.
Co?
Widzisz to? Widzisz to? Ogolę cię.
Pieprzniesz mi. A, fuck, odejdź.
Buda. Buda.
Alternatywny sposób na schodzenie z drzew.
Tak, już ja widzę te gołe pnie. Dorwą cię, dorwą cię z obrony środowiska.
<laughs> Fuck. <laughs> Co za gówno.
<laughs>
Wiedziałem, że się to tak skończy.
Chujara, no chujara.
I takie fajne pac było.
Było, było. Słyszałem. Jep. Takie wesołe.
Tak wesołe jeb.
Ja chyba tutaj będę sobie budował. Bardzo, bardzo takie środowisko. Naprawdę. Przyjazne dla człowieka. Co mamy tu? O! To drzewo wyzetnie.
W ogóle Hezz, słyszałeś historię Herobrine'a, prawda?
Ha! A co?
Nie, no, słyszałeś?
Nie.
Nie, nie wiesz, kto to jest Herobrine?
Tak. Tak.
To dobrze, że nie wiesz.
<laughs> Ale patola, ostatnio tak rozkminiliśmy. Siedzimy, nie pamiętam, gdzie myśmy siedzieli. No nieważne. Gadamy, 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 kto coś nie powie, wiesz, jakaś rozwinięta wypowiedź, pytanie, wiesz, pełne do odpowiedzi, tam trzeba historię opowiedzieć swojego życia. I mój kumpel tak siedzi, siedzi. Tak.
To w waszym stylu, Hezz.
Ale co? Nie powiem, jak tam lublińskie klimaty się trzymają.
<laughs>
Śmiejesz. Śmieszne.
Dobra, dajcie mi... O, grzyby!
Wody.
Nasze grzyby, je?
Wody.
Gdzie jest jakiś wesoły szkielet?
To? A co to jest? Jeszcze szunę.
A, tu jest. Ciup, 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 ciup.
Tu będę miał swą hawirę, wiesz? Odwiedzę cię kiedyś.
Dobra.
Znaczy ty mnie odwiedzisz. Dam ci ciastka.
Trzymam cię za palec, znaczy za słowo.
Ty perwersie. Koniec z nami.
Aha.
Rzucam cię.
O, jak mi przykro. Kłamałem, absolutnie nie jest mi przykro.
Nami. Aha! Mi też nie. <laughs> Dobra.
Falafel w picie czy w bułce? W dupie, kurwa. <laughs> Twoja mać.
Co pan będzie robił Sylwestra? Nie, gdzie pan spędzi Sylwestra? Będę grał w grę.
Zjebałeś.
A on tak fajnie to mówi, takie słuchaj, że on chce powiedzieć to w dupie, ale tak broni się przed tym jego organizm.
No.
Jest takie w...
On strasznie mi... No dobra, nieważne.
Co ci?
Kogo przypomina?
Kto?
Nieważne.
Hektora.
Nie, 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 nie. To widzowie będą musieli odgadnąć sami.
O.
<laughs> Nie, żartuję.
A, gówno i nie wiedzą. Stary, oni to... Proszę cię, oni tego nie ogląda. <laughs>
<laughs> Nagrywam dla siebie, tak, jasne.
Screwing around.
Oczywiście tu nie było żadnej ironii. Nie było.
No, bo nas nikt nie ogląda po prostu.
A jacyś dwaj debile nowi na YouTubie coś tam próbują <laughs> robić. A, niech giną!
Giną, tak.
Ten, rzecz coś miałem.
Kij w plecy.
A w ogóle to niech giną, niech ginie, to chyba było z tego... Z czego to było?
Nie ginie? Czekaj. Nie wiem, nie wiem.
To chyba jak taki gościu chciał borsuka z ulicy zabrać, czy coś takiego.
Co? <laughs> Borsuka z ulicy, ty chory jesteś, naprawdę. Stary, to już jest... To już nie jest nawet patologia, wiesz? <laughs> Borsuka z ulicy chciał zawinąć.
Nie pamiętam, jak to dokładnie było. Gdzie ja kopię w ogóle, to nie wiem.
Szkoda, że nie wiem, nie morświnam.
Kurczę, muszę jakoś urozmaicić widzom cokolwiek. Bo kopię to będę kopał w dół. Zaraz spadnę do O, żelazo.
Ja chcę wungiel!
O, znowu żelazo. O, już brak żelaza.
Ale urozmaiciłeś, stary? <laughs> O, żelazo. Uwaga, uwaga, urozmaicę odbiorcom. Uwaga, o, żelazo. <laughs> O, żelazo. Dam wam narrację. O, biję. O, zbieram. O, drzewo. O.
Uuu. Where the fuck am I?
Ja ci mogę powiedzieć, czym ty jesteś. Chcesz? Tylko się nie obraź. Nie, dobra, bo się obraził.
Wow, ale ładny cave system. <gasps> Lawa! Witaj, lawo, witam cię serdecznie, nie?
Tak? Romans, rendezvous i te sprawy.
Tak, o, już?
Pamiętaj, na pierwszej randce zawsze trzeba dać kwiatek. Jeżeli nie masz kwiatka, to sznurowadło wystarczy.
Kwiatka? Hup. O, spaliła mojego kwiatka, o. Może to dlatego, że dałem jej trawę.
O, tak. Trawę... Nie, to jest ta lawa, no dobrze, to jest kobieta jednak, dobrze. Chciałem cię wyśmiać.
No.
Ten lawa.
O. <gasps> Redstone, witaj.
Po cholerę ci redstone, w życiu go nie używaliśmy.
Ale będziemy!
Stary.
Będziemy, bo trzeba wybudować kolejkę tak jak wszyscy inni let's playowcy.
Nie będzie, nie, nie, nie słuchajcie się go. On jest na pigułach dzisiaj i to słychać, widać.
A! O fest! What the fuck?
Co? Co zrobił?
Stoję, a tu nagle słyszę takie chłup! Creeper mi za plecami. O fest! Hezz?
Andrzej? Andrzej to był?
Hezz?
Co? Nie, gdzie?
Diaksy, diaksy, diaksy!
Co? Co?
Diamonds!
O czym ty mówisz?
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć diamentów.
Nie! Fuck you!
<laughs> O, redstone.
Nie, nie! Wychodzę.
<laughs>
Wychodzę.
Hezz has left the game.
Nie grał z tobą, jesteś cheaterem!
Ta. <gasps> O, żelazo. <laughs> Redstone znowu. Dobra, jak zwykle założenia się zmieniły, <laughs> miała być budowa. Jest łucznik strzelający mi w klatę.
Ja buduję. Jak wrócę... Wiem, wiem, wiem. Jak zrobię ci prezent. Jak wrócisz, to coś będę miał dla ciebie, dobrze?
Co, spalony mój dom? Całą chałupę mi spali.
<laughs> Nie.
Ej.
Nie, nie spalę ci hawirki, nie bój się.
Ty ziomek, spalę ci dom, nie? <laughs>
Ej, ziomek! Słuchaj, dobra nawijka jest, nie? Poddają ziomeczki.
Pary.
Wiesz, jak trochę brzmisz? Czekaj, tak był... Taka bajka była. Nie pamiętam. <laughs>
Ony i 50 rozbójników.
Nie, nie zmieściłyby się, nie zmieściliby się.
Gangbang. <laughs> Co, myszka Miki?
Też może być.
Ale co?
No i don't nudno.
Ale co? O czym ty prawisz, człowieku? Dobra, tutaj zrobię dla ciebie prezent.
W ogóle nie wiem, ile już nagrywamy. Miałem to pokroić na odcinki.
Nie ma. To jest nieważne. Dziś to nieważne jest. La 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 la. Jezu. Nie, dobra, nic. Zmieniłem zdanie jednak. Chciałem popanikować, ale zmieniłem zdanie. Uznałem, że jestem mężczyzną i nie będę.
<laughs> Ty mężczyzną? Hezz. Coś ci się chyba pomyliło.
Ua, Chcesz mieć dom w jednym kawałku?
No.
To sklej pary.
<laughs>
Sklej.
O, co tam jest?
Gdzie jaki prezent ci dam?
Co tam?
O, już wiem, już wiem, już wiem. <laughs>